Odcinku z World of Tanks Blitz powtórki. W dzisiejszym odcineczku Kacper zero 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 jeden z klanu H S A jest tutaj w Plutonie, jest dowódcą klanu naszym, demolatorem dziewiętnaście osiemdziesiąt siedem. No i co, Kacper tutaj na T dwadzieścia osiem Defenderze jest. No i zobaczymy, co tutaj oczywiście losowaniu, w losowaniu z siódemkami. No i dobra, zobaczymy, jaki wynik tutaj tym fajnym T D-kiem tutaj na Medownej widzę jedzie kolega. Ostatnio trochę powtórek dostałem, więc myślę, że mi starczy na jakieś kilka tygodni. O ile jakieś aktualizacje nie wprowadzą. Dobra, dwa pięć jest. O, papier. Ładnie, za czterysta pierwszy strzał. Pomiędzy pociskami jest długi reload sześć przecinek siedem. Comet na dwadzieścia jeden, cały magazynek będziemy ładować. No, długo trochę. Progetto na strzała, Comet też na strzała. Centurion na dwa. Ogólnie jeżeli chodzi o jeżeli chodzi ogólnie o T dwadzieścia osiem, no to ma dobry pancerz. O ile ktoś oczywiście tam używa golda, albo po prostu nie strzela gdzieś tutaj w wieży. Tutaj mamy dwa garnki, no i tutaj te policzki koło wieży bodajże chyba wchodzi. No i oczywiście tutaj ten przedni pancerz. Ale to nie wszystkie pojazdy mają penetrację, żeby przebić, więc spokojnie. Już jest trzy do trzech. Dwa fragi mamy, dwa tysiące sto sześćdziesiąt, sto dwadzieścia sześć uszkodzeń, pięćset dziewięćdziesiąt zablokowanych. Dobra, o, tutaj nie przycelowanie, nie trafienie. Dobra, tutaj mamy trafiony ten Action X.
Dobra. No i do tego pionu kończymy. Teraz tego obiekta będzie trzeba skończyć tam R H M. Na szczęście tutaj w bok uderzył gdzieś tutaj koło cienia maszyny. Nic nie przebił. Ten zaraz, no tutaj już się kolega przeładowuje, trzy fragi mamy. trzy tysiące dziewięćdziesiąt osiem uszkodzeń, tysiąc sto czterdzieści zablokowanych. R H M na full H P, na dwa pięć, no na dwa strzały. Mały, ale szybki. Dobra, kończymy tego dwa pięć, mamy już cztery fragi. trzy tysiące siedemset czterdzieści dwa uszkodzenia. Tutaj teraz ładujemy się. Ładujemy magazynek i na tego R H M-a ruszamy, który zaraz nam skończy też cztery. No właśnie. A tutaj niestety w wąski nie weszło. Nie miało jak wejść. No i na strzał pięć fragów, cztery tysiące dwadzieścia pięć uszkodzeń. Zwycięstwo. Zobaczmy wyniki końcowe. Oczywiście tutaj as pancerny, specjalista, duży kaliber i medal Radleya Waltersa za pięć fragów, cztery tysiące dwadzieścia pięć uszkodzeń, dwieście dwanaście tysięcy czterysta osiemnaście kredytów i tutaj z drużynowego mamy tysiąc dwieście siedemdziesiąt dziewięć expa. Tutaj resztę drużyny pomijam milczeniem troszeczkę.
E, No i co, tutaj oczywiście pomniejsze medale. E, No i co? No oczywiście dzięki za podesłanie, ta dewka na martwym torze się mm, tutaj rozegrała. Oczywiście dzięki za podesłanie powtórki. E, No i co? Myślę, że w tym odcinku byłoby na tyle. Nie zapomnijcie o linku do Discorda, e, gdzie możecie podesłać mi swoją powtórkę i e, może ona się pojawić w odcinku. Zapraszam także na Key-drop, gdzie z kodem Tomek jedenaście tu macie dwa złote siedemnaście groszy na start. Dzięki za mnie, do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Cześć!